Kolejnym prezentowanym gołąbkiem na aukcji jest to niebieska pstra samiczka o numerze obrączki rodowej dwadzieścia sześć dwadzieścia sześć. Ona również wywodzi się po dwóch oryginalnych gołębiach od Andreasa Drapy. Ojciec jedenaście siedemdziesiąt dwa jest to bezpośredni syn Skyfightera razy Miss World. Skyfighter, super lotnik Drapy, syn, syn Pokerface'a. Jest to gołąb, który też w mojej hodowli wydał kilka fajnych gołębi. Pierwszego lotnika oddziału, drugiego lotnika oddziału pięć na pięć. Także uważam, bardzo fajny gołąb. Natomiast matka tej samiczki o numerze sto dziewięćdziesiąt jest również bezpośrednią córką Pokerface'a razy Miss Wells. Także super para, gołębie z połączenia Skyfighter razy Miss Wells lub Pokerface razy Miss Wells, tak jak w rodowodzie, czyli pół siostry, pół bracia matki tej samiczki były fantastycznymi lotnikami u Drapy, tak jak tu jest ta czterysta szesnaście Lady Gaga, ona była na olimpiadę w Budapeszt w kategorii F, czterysta szesnaście, dwudziestka dziewiątka Kate, The Best, druga najlepsza lotniczka R V siedemset trzydzieści dwa, dziesiąty as Sprint Eurocup. No, mnóstwo, mnóstwo fantastycznych gołębi. Samiczka prezentowana w tej chwili ma tylko dwa pióra do wyrzucenia. Drobna samiczka, bardzo fajnie, mocno związana, bardzo fajnego połączenia zimbrydowanego. Pozostaje tylko i wyłącznie zachęcić do wzięcia udziału w licytacji. Dziękuję.